Witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Dimitri i zapraszam was do obejrzenia kolejnego już odcinka z serii Pokemon Fire Red Randomizer Nuzlocke. Jak pamiętacie, w ostatnim odcinku pokonaliśmy Team Rocket, który się panoszył tutaj w Saffron City. Zdobyliśmy kilka fajnych Pokemonów, które wkrótce zapewne dołączą do naszej drużyny. No niestety nie teraz jeszcze. Nie mam czasu, żeby je trenować, bo okazało się, że obaj są na 25 poziomie. No troszeczkę odstają od reszty, bym musiał sobie troszeczkę na to czasu poświęcić, a z tym czasem wiecie sami, jak jest. No i dzisiaj będziemy ruszać na kolejną odznakę, odznakę szóstą z regionu Kanto, więc zbliżamy się powoli i nieubłaganie do końca, a ja będę musiał się szykować do następnego regionu. Ale na samym wstępie zapraszam Was do zostawienia łapki w górę, komentarza, w którym umieszczacie swoje propozycje imion dla każdego nowego Pokemona, jak również do subskrypcji kanału. Dla wszystkich tych, którzy jeszcze tego nie robią, kliknij w dzwoneczek, aby być na bieżąco. Zapraszam na grupę na Discordzie, a tymczasem przechodzimy do Team Recapu, ale nie tu, nie w torbie. Tutaj. Na pierwszym miejscu w mojej drużynie jest Akumulator, który jest na poziomie 39, która z abilitką minus i z atakami Thunder Wave, Spark, Encore i Thunder. Kolejnym Pokemonem jest Drago, który jest też na poziomie 39 z abilitką Blaze i z atakami Wing Attack, Cut, Flamethrower i Metal Claw. Kolejnym Pokemonem jest Lacosta na poziomie 39 z abilitką Rwący Potok i z atakami Slash, Bite, Surf i Water Gun. Następnym Pokemonem jest Terry na poziomie 37 z abilitką Keen Eye i z atakami Tackle, Fly, Wing Attack i Quick Attack. Następnym Pokemonem jest Cyklop na poziomie 37 z abilitką Pressure i z atakami Pursuit, Confuse Ray, Shadow Punch i Disable. I bodajże ostatnim Pokemonem jest Żmija na poziomie 38 z abilitką Shed Skin i z atakami Crunch, Glare, Poison Fang i Poison Tail. Tak się przedstawia drużyna. Myślę, że chyba jest dosyć dobra, jak na tą salę. Postaramy się, aby wszystko było ok. Salę mamy tutaj, jak widzicie, już jest odblokowana, więc możemy śmiało sobie do niej zajrzeć. Okej, kochany. Hej, mistrzuniu, Pokemony Sabriny przedkładają siłę psychiczną nad fizyczną. Walczące Pokemony nie mają cienia szansy z Psycho Pokemonami. Zostaną zgniecione, zanim zdążą dobrze wycelować. No dobrze wiedzieć. Będzie ciężko w ogóle przejść te teleporty. Też zawsze się z nimi męczyłem. Jest sala coś a la Vermilion.
No i niestety, o, Sfil na 33, no to nie jest tak źle. Psyduck, no dobrze. Myślę, że akumulator sobie tutaj poradzi bez problemu. I Dodrio. No to jedziemy ze Sparkiem. Łoch, na hita. I 40 poziom dla akumulatora. Baton Pass. Nie. Baton Passa nie musisz się uczyć. 40 poziom akumulatora, no może sobie odpuśćmy. Niech idzie Terry, bo Terry też potrzebuje tego expa. Okej, jesteśmy tutaj. Wiem, że to się chodziło jakoś tak na zmianę. Bynajmniej. W sensie tak na ukos. Ale czy tutaj też, znaczy czy tutaj, czy to mi się uda? 38 dla Terego, pięknie. Sidra, no to tu musimy zmienić na akumulatora. Okej, Spark. Co? Od kiedy ma Poison Touch? Czy Poison Point, jak to się tam nazywało? I trucizna. No co za fucking shit. I Corsola, no to zostańmy już akumulatorem. No akumulator rządzi tu ostatnio. Bardzo rządzi. W życiu bym się też nie spodziewał. To jest kolejny taki Pokemon niedoceniony przeze mnie. No ale poprzez grę zaczynam go doceniać. I to bardzo. Okej. Następny przeciwnik. Zmierzmy się z nim standardowo. Jeden Pokemon, Cloyster. No, <laughs> ho, ho, dlaczego akurat ty? Momencik. Okej. Shadow Punch, spróbujmy Spikesy. No troszeczkę słabo z tymi Spikesami. Spróbujmy Confuse Ray. Dobra. Pursuit. No troszeczkę lepiej. O, cudownie. Cudownie, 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 cudownie. Dobra. Przyszedłem stąd chyba. No to teraz tu. Dobrze. Jeden Pokemon, Croconaw. No zostańmy może, chociaż on może znać Ice Fanga.
No ale trudno. Raczej powinniśmy przetrwać starcie z Krokonałem. Dobrze. Nie wiem, skąd przyszedłem, chyba stamtąd. Tak, stamtąd. Dobrze. Voltorb, o nie. Teraz spadaj stamtąd jak najszybciej. No, tak możemy się bawić. Pięknie, 38 poziom. Dugtrio, no to zmiana na Lacostę. Jedziemy z surfem. Cudownie. 40 poziom dla Lacosty. Unown. No to tu nawet może iść Cyklop. Cyklop sobie z Unownem poradzi. No i tak to jest fajnie, fajnie, jest fajnie. Aha, dobra, a tak. Tak to nie. Aha, dobra, jak mam możliwość wyjścia, to ja wyjdę i sobie wyleczę Pokemony. Szkoda mi przedmiotów leczących. I teraz będę musiał się powoli skupić, jak tam dojść do tej Sabriny. Chyba jednego przeciwnika ominąłem chyba na pewno, jak nie dwóch. Ojej, zawsze trafić to jest problem tutaj. Dobra, jesteśmy tu, więc Naukos będzie tutaj. Naukos będzie tutaj. Naukos będzie tutaj. Naukos będzie tutaj. Ha, z tobą nie walczyłem. Dobra, to już wiem. Shroomish, no to idealny przeciwnik dla Terego. Pelipper. No zostańmy może. Spróbujmy coś nie coś go ogarnąć. No ale jak on się będzie protektował, to my za dużo nic nie zrobimy. Dobrze. Och, prawie 39 poziom dla Terego. Tutaj. Aha, czyli z tobą już walczyłem. Dobra, czyli tu muszę iść w innym kierunku. Może tu. Aha, z tobą już walczyłem, to nie. Czyli te dwie odpadają, idziemy tu. Dobra. Tak, jest miejsce, gdzie nie byłem, bo to jest to po środku. Dobrze. Quagsire. Też dość fajny Pokemon, bo jest to pierwszy Pokemon wodno-ziemny.
Więc dość ciekawy. Dustox, no zostańmy. Bo my sobie poradzimy z Dustoxem. No i super. I czyżby to był ostatni Pokemon? I ostatni trener? Nie, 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 wróć. Dobra. A idźmy tu. Czyli tu już byłem, dobra. Czyli tu nie, tu nie, tu. Aha, tu też już byłem. Mhm. Dobra. Dobra, czyli tu byliśmy. I zasadniczo, teraz nie wiadomo, gdzie tu iść. Mhm. I w taki sposób wyszedłem. Dobra. No idźmy cały czas na ukos. Jest! Jakimś fuksem się udało. Czyli rzeczywiście na ukos, na ukos, na ukos i się udaje. Dobra. No cóż, trzymajcie kciuki. Oby nam to się udało. Bo to też nie będzie łatwa walka, coś czuję. Ale okej. Miałam wizję. I had a dream. W której widziałam twoje przybycie. Mam psychiczne moce od dziecka. Wszystko zaczęło się od wygięcia się rzuconej łyżki. Nie lubię walczyć, ale jeśli chcesz, pokażę ci, co umiem. Okej, Dimitri versus Sabrina. Cztery Pokemony. Pupitar. No okej, to lepiej, żeby Terry jednak sobie stąd poszedł. Niech idzie Lacosta. No dobrze, szybkość mi zmniejszyłeś, ale my użyjemy sobie Surfika. Dobrze. Pupitar padł. Torkoal. To kolejny taki przeciwnik raczej dla Lacosty. Jedziemy. Wow, pięknie Lacosta. Dusclops. No to tu możemy sobie użyć żmiję. Zasadniczo. No i chyba teraz ostatni i najsilniejszy Pokemon. Hitmontop. Ojeny, tego to byśmy się nie spodziewali. Terry, liczę na ciebie.
Hitmontop mi się źle kojarzy z Unowy. Kto pamięta tego Hitmontopa dzikiego, który pokonał mi Pokemony w trawie. Nie mogłem odejść stamtąd. To niech sobie zostawi hashtag Unowa. Kto pamięta, albo kto oglądał. No i really on zna Counter. Dobra, to trzeba rozwiązać inaczej. Terry już raczej nie powalczy. Detect, no dobrze. Ale trzeba go sparaliżować i potraktować dosyć full heal. Thunderwave. Ja nie będę z tobą się bawił w kotka i myszkę. Pięknie. Akumulator wziął sprawę w swoje ręce. Dobrze, udało się. Nie powiem, że nie z problemami. Otrzymaliśmy Marsh Badge, czyli szóstą odznakę. Marsh Badge wymusza posłuszeństwo u Pokemonów do 70 levelu. Silniejsze Pokemony nadal będą szaleć i tam tego. Żeby uniknąć tego problemu, nie trenuj zbyt mocno swoich Pokemonów. Czekaj, weź jeszcze to. TM. I otrzymy TM04. No. Czy TM04 to jest coś fajnego? Dig! No to fajny, fajny ruch. Z TM04 może być... Dobra. Trzeba się jakoś dostać. Aha. Dobra. Okej. No. Wydostaliśmy się z sali, więc możemy sobie śmiało iść teraz do centrum Pokemon, które oczywiście jest nie w tej alejce. No i powoli możemy kierować się do Cinnabar Island, ale nim to nastąpi, ja chciałbym się przejść w tę mańkę. Tę mańkę. Tu mamy drogę numer 7 i mamy Celadon City. Z Celadon City nie będziemy już latać. Dlaczego? Dlatego, że tu mamy drogę, na której tak faktycznie nie byliśmy. Ale właśnie, żeby tam być, to jeszcze i tak musimy polatać. Terry, zawieź mnie do Sirlane. Okej. Jest jeszcze jedno miejsce. A może pójdziemy w to jedno miejsce? A co tam? Bo jest jeszcze jedno miejsce. Zwykły składak to nie dla mnie. Przecież nie pakuję się do koszyka. <laughs> Dobra, mamy voucher, więc możemy... Kupon na rower, dobrze, proszę bardzo. I otrzymujemy bicycle. Dobrze. Żeby zamiast tam obchodzić, to my sobie zrobimy tak. Tylko zanim My przejdziemy tamtą mańkę całą. To trochę czasu minie. Dobrze, że tych trenerów tutaj już nie muszę pokonywać. To już raczej nie ten poziom. Tak, tu mamy drogę numer 10. A tu będziemy mogli gdzieś się chyba... Tak, właśnie, o to mi się rozchodziło. Droga numer 10. No niestety, tutaj już łapaliśmy Pokemona, więc złapać się nie mogę. A poza tym i tak już cię złapałem. Tu mamy coś takiego jak elektrownię, do której możemy się udać. Nosepass na 29 poziomie. Zawsze to jakiś dodatkowy exp. A jak sami wiecie, przed ligą, w ogóle przed teraz następnym liderem Blaine'em, teoretycznie powinien mieć Pokemony typu ogień, ale takowych nie ma. Power Plant, dobrze. I tutaj też chyba będzie możliwość złapania Pokemona, więc fajnie, fajnie. No dobrze. Trzymajcie kciuki, aby nam to wyszło i się udało. I żebyśmy złapali dobrego Pokemona. Sharp Beak. Nie wiem, co to robi. Za Chiny Ludowe, ale co to jest za Pokemon? Kecleon. Jeszcze samica. Czy ja Kecleona łapałem? Nie, chyba w Hoenn kiedyś miałem okazję, ale nie łapałem Kecleona. Spróbujmy. No już dobra, niech będzie. Jak już się przypałętał, to niech będzie. Okej, Kecleon złapana, bo to nawet samica. Tak, chciałbym ją nazwać tam z tych propozycji, jakie mieliśmy. Chciałbym wykorzystać może imię takowe jak... Zawsze sobie obiecuję, że będę to spisywał i nie spisuję. No dalej, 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 dalej. To nie, to nie, to nie. To nie.
Okej. Tu wszystkich tych komentarzy nie mam niestety. Dobra, niech tu będzie. Może niech będzie propozycja. No nie mogę się zdecydować. Dobrze, niech będzie propozycja Frutka. Frutek YouTube. Zaproponował Małgorzata. To niech będzie Małgorzata. No Kekliona raczej no nie będę się używał. Chyba że w ostateczności. Małgorzata idealnie pasuje. Dobrze. Pozwiedzajmy sobie, może użyjmy Repela, bo nie chcę za bardzo już tutaj wiedzieć, jakie jeszcze fajne Pokemony mogły tu być. A mi się nie trafiły. Tylko. Super Repel, ok. Tu mamy co? Aha, elektrody tutaj występują. Nie udało się uciec. A, jeny. No, przez fuksa, ale się udało. Dobra, gdzie ja mam teraz Super Potiona ostatniego? Miałem zrobić zakupy. Tu mogą być same elektrody. To może <laughs> na pierwszym miejscu jest Terry. Zmieńmy, niech idzie żmija. TM41, a jest nim Poison Powder. W ogóle zdobywam takie TM, o których nawet nie sądziłem, że można zdobyć. Okej. Jest jeden wielki labirynt. Jak się w ogóle dostać do niektórych... <gasps> Oh fuck. Tu jest Zapdos. I czy ja chcę tego Zapdosa pokonać? Nie wiem. Może lepiej nie. Co tu jeszcze? Electrode oczywiście. A pokonajmy go.
Akurat to się może przydać. I ja zapomniałem, że to jest miejsce, gdzie występuje właśnie proteinka, okej. Gdzie występuje Zapdos. No mieć Zapdosa to by było coś fajnego, ale no niestety. Coś za coś. Tam w ogóle mamy jakieś wyjście, więc i tak pójdę w tamtą stronę, tylko tu widziałem, że mamy, o, jakieś przedmiociki, na przykład TM18. Mist, aha. I tu co mamy? Moonstone. Świetnie. Aha, i tu mamy wyjście całkiem z elektrowni. Dobra. Chciałbym się tam przedostać jak najszybciej. Okej. Nie, źle idę. Jeden wielki labirynt tu po prostu jest. Dobra. Chciałbym wiedzieć, co jest tutaj. Aha. Czy tutaj coś jest? Nie, tu jest szybkie wyjście po prostu z elektrowni. No dobrze. Skoro tak, zwiedziliśmy sobie tą lokację. Wiemy, że tutaj mamy możliwość złapania legendarnego Pokemona, ale tak nie zrobimy. Dobrze. Zrobimy tak. Trzeba się podleczyć. Aha, i tu muszę, żeby kupić cokolwiek, to muszę iść tu. Ojeny. No dobra, zrobimy zakupy. Aha, to mamy TM do kupienia. 70 tysięcy mam. Dosyć sporo. Super potiony oczywiście. Niech będzie nawet z 40. Bo to idzie jak złoto. Kupmy jeszcze z 16. Super Repeli i coś takiego jak Full Heal? Nie? Dobra, to nie. Jak nie, to nie. I możemy sobie już iść śmiało tutaj. I możemy w sumie, i tak chyba powinniśmy zrobić, zagrać na flecie i obudzić rozwścieczonego Snorlaxa na poziomie 30. No, oczywiście łapać go nie możemy. W żadnym wypadku. Bo już Snorlaxa mieliśmy. Dobrze, tak, uspokoił się, głośno zajęczał i sobie poszedł. Wejdźmy tutaj. No nie mam 40 gatunków, wątpię. Amulet Coin. 15 gatunków, więc mógłbym sobie iść po Flesza co najwyżej.
I chyba po Item Findera. <laughs> No, także no niestety. A jestem ciekaw, dlaczego liczą się tylko Pokemony z Kanto. No, to takie głupie z jednej strony. Dobrze, i mamy drogę numer 16, na której już łapaliśmy Pokemona, bo tam wyżej też była droga numer 16. Tu raczej nie będziemy mieli możliwości już więcej złapania. Ale będziemy mieli ostry, ostry trening, na który Was zapraszam do następnego odcinka, kochani. No cóż, w dzisiejszym odcinku troszeczkę się działo. Pozwiedzaliśmy sobie miejsca, gdzie nie byliśmy jeszcze, czyli między innymi elektrownię. Byliśmy, no przede wszystkim zdobyliśmy odznakę, szóstą odznakę z regionu Kanto, jeszcze dwie odznaki i liga, więc dobrze nam idzie, bardzo dobrze nam idzie. No jesteśmy na drodze numer 16, gdzie teraz wracamy do Fuchsia, żeby z Fuchsia ruszyć do Cinnabar Island. Także jest ok, jest ok. No cóż, dziękuję Wam serdecznie za obejrzenie tego odcinka, dziękuję Wam za wszelkie komentarze, subskrypcje i oceny. I oczywiście jeśli podobał Wam się ten odcinek, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, komentarza, w którym umieszczacie swoje propozycje imion dla każdego nowego Pokemona, jak również o subskrypcji kanału dla wszystkich tych, którzy jeszcze tego nie robią. Kliknij w dzwoneczek, aby być na bieżąco. Zapraszam na grupę na Discordzie, a tymczasem ja się z Wami żegnam. Trzymajcie się ciepło, na razie i cześć.